Siemaneczko, z tej strony GajduSKC i witam was w kolejnym szesnastym odcinku z kariery Legii w FIFA dwadzieścia dwa? Musiałem pomyśleć trochę. W dzisiejszym odcinku skończymy sobie pierwszą rundę eliminacji. Yy, drugi mecz rewanżowy w Chorwacji sobie przesymulujemy, no bo mamy czterobramkową przewagę. Następnie wyjazd do Szczecina na mecz z Pogonią. U siebie gramy z Radomiakiem i wyjeżdżamy do Krakowa na mecz z Wisłą. Więc myślałem, żeby po prostu sobie zagrać mecz z Pogonią i z Wisłą i przesymulować mecz z Hajdukiem i z Radomiakiem. Przy okazji, teraz jak nagrywam ten odcinek, jest ostatnia kolejka Premier League w tym sezonie. W tym momencie jest przerwa, no i Manchester City przegrywa z Aston Villą jeden do zera po golu Matiego Casha, z czego bardzo się cieszę.
A few moments later.
De Bruyne into the penalty area and
Wolę, żeby wygrał Liverpool niż drużyna, w którą są pakowane pieniądze z Kataru, więc koniec gadania i widzimy się już przy symulacji. Dobra, my już mamy skład na mecz z Hajdukiem ustalony. Patrzę, Gorgo znowu w wyjściowym składzie Hajduka. Jedyny powód, dlaczego Martins gra w tym meczu, to taki, że po prostu nie mamy jeszcze czwartego pomocnika defensywnego, a też chcę, żeby obrońcy odpoczęli, dlatego gra Slisz w obronie, a nie w defensywnej pomocy. E, ale dobra, idziemy sobie na szybką symulację i za chwilę zobaczymy, czy przechodzimy dalej. Tak jest, wygraliśmy jeszcze dwa do zera na wyjeździe, Slisz i Szysz z golami, e, więc w dwumeczu pokonujemy ich sześć do zera, no gr-, br-, gratulacje panowie. No i przechodzimy dalej. Tak jest, mamy ofertę e, za Emreliego z Anderlechtu, ja zaakceptuję nawet te trzy miliony czterysta, niech po prostu go wezmą. Zobaczymy sobie teraz jeszcze tabelę. Po trzech spotkaniach, e, jednym zwycięstwie i dwóch remisach jesteśmy na ósmym miejscu w tabeli, więc no tutaj wygrana z Pogonią na pewno by postawiła nas w lepszej sytuacji i przez to, że wszystkie zespoły przed nami rozegrały już swoje mecze, no to wydaje mi się, że jakbyśmy wygrali, to nawet wskoczylibyśmy na drugie miejsce. Jak to wygląda w Lidze Mistrzów? Faza playoff. Będziemy mieć Helsinki chyba, tak, taki to jest klub, jeżeli się nie mylę. No i dobra, jesteśmy teraz przy drugim meczu w tym odcinku. No, ale patrząc na ich skład, oni jakoś bardzo go nie ulepszyli. A jeżeli chodzi o nasz skład, wychodzimy oczywiście w pierwszym składzie. Muszę powiedzieć, że ładnie się ten skład już powoli rozwija, ale dobra, wystarczy tego gadania. Gramy w Szczecinie w deszczu, no ale będziemy grać o trzy punkty, więc klikamy graj i widzimy się już na boisku. Listkowski.
Jest Carlinhos, jeden do zera, nie było nawet spalonego. Świetne podanie do Carlinhosa, no i Carlinhos, który jest ostatnio w gazie, strzela na jeden do zera w naszej w sumie drugiej akcji meczowej. Ławniczak. Skorupski źle to wybił. Jeszcze Ławniczak. Za bardzo sobie to Ławniczakiem wypuściłem do przodu. Jean Carlos. Luis Mata. Van Mata. Johansson tam goni za, obydwo, za obydwojga. Pedersen teraz z dobrym zatrzymaniem akcji Pogoni w naszym polu karnym. Rice potwierdzony jako zawodnik Arsenalu. Widziałem tam powiadomienie w prawym, yy, znaczy lewym górnym yy, oknie. Oj, to mogła, to mogło się fajnie zmieścić pod yy, poprzeczkę. Oj, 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 teraz y, może się tutaj zadziać. No i niestety to jest bramka na jeden do jednego. Poprzesuwałem zawodników. No i stało się tak, jak się stało. Listkowski. Do Carlinhosa. Pierwsza piłka Stipica broni. Nie, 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 to mi się nie podoba! To mi się naprawdę nie podobało, to co się stało z moją defensywą. No czegoś tutaj potrzeba, bo nie wiem, no patrzcie, co się tutaj dzieje teraz. Skorupski. Jest teraz Kuzajew, piłka do Szymańskiego, Szymański do Mladenowicza, Mladenowicz, wykończ to proszę cię, obok bramki, no nie. Jakim cudem tam nie było spalonego, Skorupski. Widać, jak teraz głęboko grają, żeby tylko dotrzymać ten wynik do końca, żeby go dowieść. Ale co teraz z Szymańskim się stało? To jest moje pytanie. No i trzech na dwóch. Kucharczyk, Skorupski. I kolejna szansa dla Pogoni, jeszcze możemy to przegrać. Ale mamy teraz szczęście, że Demir strzelił to obok naszej bramki. Presja na mnie uderzyła, no i koniec. Tylko remis jeden do jednego. No i w Ekstraklasie to, co się utrzymuje co roku, nadal się utrzymuje. Jak jesteśmy w Lidze Mistrzów, mamy problemy w Ekstraklasie na początku sezonu, więc to już zaczyna być standard i tym razem to się nie zmienia. Ale przynajmniej jedna, znaczy dwie dobre wiadomości. Emreli został sprzedany do Anderlechtu. Jest oferta za Andre Martinsa, którą sobie akceptuję z Majorki. A my w tym momencie zakontraktowaliśmy sobie nowego środkowego pomocnika, który zajmie miejsce Martinsa, który najprawdopodobniej odejdzie do Majorki. Jest to Matias Esquivel, Argentyńczyk, dwudziestotrzyletni, ocena siedemdziesiąt jeden. A ja teraz zauważyłem, że przed meczem z Radomiakiem gramy z Helsinkami. Ja sobie ustawię skład, zrobię sobie szybko konferencję prasową i widzimy się przy kolejnym meczu. Zagram sobie go, a z Radomiakiem przesymulujemy. No dobra, jesteśmy już przy kolejnym meczu właśnie z Helsinkami. Jak zobaczyłem sobie naszych zawodników, no to troszeczkę się przestraszyłem, dlatego że przeciwko Helsinkom w Finlandii musimy wyjść naszym rezerwowym składem. Przechodzimy do tego spotkania znowu w deszczu, nienawidzę grać w deszczu. Ale dobra, wchodzimy do meczu i widzimy się na, mura- na murawie. To znaczy nie, niedokładne, nie, niedobry odbiór piłki. Oj, będzie piłka do Niezgody, Niezgoda przed szansą, Niezgoda jeden do zera, tak jest! Po powrocie do Legii, to jest chyba jego pierwsza bramka, przynajmniej którą ja strzeliłem. No i prowadzimy z Helsinkami jeden do zera na wyjeździe. Musimy na nich uważać. Jest Slisz, Skorupski, Niezgoda, Esquivel, Esquivel, gol w debiucie, dwa do zera dla Legii. No i teraz widzicie, o co mi chodzi, że to jest kompletnie inny zespół w Lidze Mistrzów niż w Ekstraklasie. Esquivel fajnie przebiegł ze środka pola do, do ataku i Niezgoda z golem i asystą teraz. Jakie zamieszanie. Szysz. Szysz od bramkarza w słupek. Esquivel, ładna wrzutka. Adli ze strzałem trzy do zera. Dużo miejsca jest Szysz. Szysz Keto broni. Z przejęciem Esquivel do Adliego. Czy Adli będzie chciał drugiego gola? Na pewno. Adli cztery do zera. Szysz teraz poprosił o piłkę i ją dostał. Szysz do Terpiłowskiego. Terpiłowski ze strzałem i co za bramka! Co za bramka na pięć do zera. Przepraszam, że tak się zadarłem. Piękna piłka od Esquivela do Terpiłowskiego, jest sześć do zera. Kolejne przejęcie przez nas. Esquivel, jak on to robi. Terpiłowski przed szansą na hat-tricka. Terpiłowski, poprzeczka. Wszystko w tym zespole po prostu gra. Ale dobra, koniec spotkania. Wygrywamy na wyjeździe w Finlandii sześć do zera. No i mamy ostatni transfer w tym, w tym okienku i w tym odcinku. Makowski do nas dołącza z Lechii Gdańsk. Kolejny środkowy pomocnik defensywny lub środkowy pomocnik. Dobra, jesteśmy już przy ostatnim spotkaniu w tym odcinku przeciwko Radomiakowi Radom. Zespół, który tak de facto bardzo mnie zdziwił w tym sezonie Ekstraklasy. Klikamy sobie szybka symulacja, no i zobaczymy, jaki będzie wynik. No i dobra, super, trzy do zera, zwycięstwo z Radomiakiem. Kto strzelił pierwszą bramkę? Szymański, drugą bramkę Niezgoda. Po wejściu na boisko w przerwie za Carlinhosa, wow, tego się nie spodziewałem. No i ostatnią bramkę dorzucił Kastrati, czyli no można powiedzieć, że dwie gwiazdy na pewno strzeliły e, bramki i jeszcze dorzucił bramkę Niezgoda, czyli nasz rezerwowy napastnik. Dorzucę wam jeszcze jeden mecz w tym odcinku. Rewanż z Helsinkami. Dobra, no może to się nie liczy jako mecz. Przynajmniej będziecie wiedzieć, czy przechodzimy dalej, czy nie. Dobra, szybki rewanżyk, szybka symulacja. Zmieniłem tylko kilku zawodników. Klunter wraca do środka obrony, Mladenowicz teraz na lewej stronie obrony, Szysz jako lewy pomocnik i w sumie to tyle. Więc szybka symulacja, zobaczymy, ile ich pokonamy w drugim meczu. trzy do dwóch, czyli dziewięć dwa w tym meczu. Brown z dwoma bramkami dla Helsinek, a dla nas Szysz, Carlinhos i Kastrati z golami. I przy okazji zobaczymy sobie grupę. Olympiakos, Villarreal, okej, ale serio? Teraz jak mi jest szkoda Liverpoolu, to będziemy mieć Liverpool w grupie. Dzięki FIFA. Ale dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się podobał ten odcinek, pamiętajcie, żeby, żeby zostawić lajka, zostawić subskrypcję, no i komentarz do konferencji. Ja się z wami widzę już za niedługo. Do zobaczyska, cześć!